Cześć, chciałam Wam pokazać, tym razem zakonserwowałam octem jabłkowym ananasa. On już cały jest przetworzony przez bakterie octowe, czyli jest po prostu kwaśny i planuję tego ananasa wykorzystać w takim smoothie z mlekiem kokosowym, który ma bardzo dużą zawartość tłuszczu, po to, żeby lepiej przyswoić. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja tak często o tych octach mówię, ale tak naprawdę mam duże problemy z przewodem pokarmowym i właśnie wszelkiego rodzaju octy naturalne z owoców bardzo dobrze wpływają na żołądek i cały przewód pokarmowy, tak więc właśnie dlatego Wam pokazuję, że o ile ja za bardzo nie mogę słodkich owoców jeść i oczywiście coś tam sporadycznie zjadam, ale staram się ograniczać, o tyle właśnie już taka forma ananasa właśnie przetworzonego <clears throat> przez bakterie octowe no bardzo korzystnie wpływa na mój organizm, tak więc może ktoś skorzysta właśnie z takiej formy.